Witam serdecznie wszystkich sympatyków gimnastyki, a przede wszystkim gimnastyki szkolnej. Dziś omówimy sobie ćwiczenia na ławeczce, czyli drugi układ trójboju gimnastycznego. Układ drugi różni się dla chłopców i dla dziewczynek. Wtedy, kiedy dziewczynki wykonują układ na ławeczce równoważnej, chłopcy ćwiczą swój układ na drążku, czyli wymyk i odmyk. I tradycyjnie dla klas cztery sześć szkół podstawowych posiłkujemy się książeczką pana Janusza Poniewskiego z lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku pod tytułem Gimnastyka dziewcząt i chłopców. I już przechodzimy do omówienia układu na ławeczce równoważnej. Po wejściu jedenonóż, pozycja arabeski, ramiona w bok i przejście do wagi przodem. Aby element ten był zaliczony, należy nogę podnieść powyżej poziomu i wytrzymać dwie trzy sekundy. Następnie czterokrotnie tak zwane wahadełko, czyli przenosy nóg z tyłu do przodu, kąt około czterdziestu pięciu stopni. Wspięcie na palce i na wysokich palcach półobrót i tak zwana półwaga, przeciwna ręka do nogi z przodu, druga ręka w bok. Następnie wysokie wspięcie na palce, przejść trzy cztery kroki w tył, przysiad, w przysiadzie półobrót, wstać i zeskok poprzek przyrządu z tak zwaną sprężynką.